Ciocia? Kasia? Prawdziwa szynka z Polski.
Krakus. Polska specjalność.
Wielki mistrz Ulrich von Jungingen daje wam te dwa nagie miecze.
I wszystko, co chcecie. I uprzejmie zapytuję się pana, czy w zamian nie dostałby trochę waszego kleju do glazura, bo ten nasz krzyżacki zupełnie do niczego się nie nadaje.
Dwa worki Atlas?
Nie, jeden worek za dwa miecze, inaczej nie da.
Bleeding Kleber hast du hej, tam dalej. Atlasow najlepszy klej, tam dalej, ach to lepiej.
Atlas, das ist gut. Ja, ja, nawet bardziej niż gut.
Takie duże mieszkanie, a was tylko troje.
Czworo, bo tu mieszka specjalista.
Pewnie śpi w wannie.
Nie, w kubeczku. Pomaga mamie i tacie.
Oto nasz specjalista.
Tylko ta pasta potrafi dotrzeć tam, gdzie inne nie docierają. Nawet w trudno dostępnych miejscach miękkie mikrogranulki uwalniają nowy składnik antybakteryjny, co skutecznie zapobiega tworzeniu kamienia nazębnego
oraz częstym wizytom u dentysty, aby go usuwać.
Signal mikrogranulki, specjalista od kamienia nazębnego.
Voltaren Emulgel skutecznie usuwa bóle mięśni, stawów, pleców oraz bóle reumatyczne. Aktywny składnik Voltarenu, diklofenak, szybko zwalcza ból i przyspiesza leczenie. Voltaren Emulgel skutecznie usuwa ból.